Cześć, witam Was, Piotr Aleksandrowicz. Przedstawiam się Wam dzisiaj jako fizjoterapeuta, jako pomysłodawca Fizjoporadni. Strona powstała przede wszystkim dla Was, pacjenci, może trochę też dla koleżanek i kolegów po fachu, może coś im się przyda z tych naszych wskazówek. Strona ruszyła niedawno, mam nadzieję, że będzie się prężnie rozwijać. Powoli zapraszamy kolejnych specjalistów do współpracy z nami. Jak widzieliście, nasz zespół przedstawił się na razie w trzech osobach, czyli ja, mój kolega po fachu, też fizjoterapeuta Mateusz Witkowski oraz nasz serdeczny kolega, również pacjent, trener przygotowania motorycznego Przemek Wojdalski. Myślę, że niebawem będzie pierwszy post, pierwszy mini artykuł Przemka. Wszystko po to, abyście byli coraz sprawniejsi, aby ten proces rehabilitacji po rekonstrukcji ACL-a przebiegał prawidłowo. Może uda nam się odpowiedzieć na parę pytań, które będą Was nurtować. Będziemy zapraszać do współpracy lekarzy ortopedów. Mamy na razie na celowników naszych kolegów z ortosportu. Myślę, że oni przedstawią Wam również ciekawe artykuły na temat metod rekonstrukcji ACL-a. U każdego człowieka trzeba dobrać odpowiednio konkretną metodę. Myślę, że w najbliższym czasie pojawi się post na ten temat. Pokażemy Wam, jak pracujemy z pacjentami, jak wygląda proces rehabilitacji, jak tych pacjentów testujemy, żeby móc zakończyć ten proces rehabilitacji i puścić pacjentów do treningu. Czasem przedstawimy Wam inne tematy dotyczące innych metod operacji kolana, innych metod rehabilitacji. Spróbujemy Wam przedstawić to, co wiemy na temat urazów mięśniowych, to, co wiemy na temat tendinopatii, problemów ze ścięgnem Achillesa, ze stawem skokowym. Może powiemy z czasem trochę o barku. Wszystko powoli, sukcesywnie, mam nadzieję, będzie się rozwijało w dobrą stronę.